Jest szansa, że w tych wrakach coś znajdę?
O, Szczepan, tak szczerze mówiąc, to nie wiem. O, ognisko się wypaliło.
Biegnę wzdłuż płotu, jakby co.
Ale do tych baraków?
No.
A.
Ty, koza.
No wiem, tu są dwie. Dobra, leć, ja cię widzę przez lornetkę. Może spotkamy się w tych barakach.
Zombiaka żadnego nie ma, to sobie podaję do czołgu. Ciekawe, czy coś jest. Nie ma nic.
O, bo Szczepan, najpierw zanim wejdziesz do tego baraku, czy wszedłeś już?
Nie wszedłem.
To leć do tego samolotu rozwalonego. Spotkamy się przy nim, ja ci dam broń.
Tylko wiesz, ja i tak muszę obok baraków przebiec, żeby się do niego dostać. Nie?
No wiem, ale jak wiesz, przylecisz tutaj, to nawet jak będziesz ciągnął ze sobą jakieś zombiaki, to ja ci pomogę. O, jak zajebiście, drugi kanister.
Jesteś przy samolocie?
Nie, obok samolotów w tych takich dużych garażach, czy jak to nazwać.
Zaraz będę przy samolocie i mnie goni ten zombiak.
Leć tutaj na ten pierwszy garaż taki.
No, strzeliłeś. Nie.
No kurwa. Szczepan na kucaka się biega. Dajesz do środka. Podejdź do mnie i daj open backpack.
Mleko sobie wezmę. A czekaj, chyba że to twoje, co tu leży.
Ej, ktoś strzelał. No, ktoś jest. Dobra, pierdol tam mleko, ono jest wypite. Wyciągnij pistolet szybko z plecaka.
Nie ruszaj to. MP5, SD6, tak?
MP5 i magazynki, no. Dwa.
Które magazynki?
No tam są tylko jedne magazynki.
MP5, dobra. Okej.
Możesz weź sobie hunting knife i box of matches też.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym za rzeczy miał. Co mam wziąć? Camping tent?
Nie, hunting knife i box of matches.
No. Coś strzela.
No już mówiłem dawno. Możesz to wyciągnąć?
Nie. Dobra. Olać to.
To musi być w baraku. Chyba go widziałem. Dobra, ja lecę tutaj między te jeepy.
Ja biegnę za tobą.
Właśnie dobrze by było, jakbyśmy nie lecieli w jednej linii, bo wtedy zajebie nas obu. Tak, on jest w środku.
On w baraku jest?
Chyba tak, ale powiem ci, że go tu kurwa nie widzę. A jest, broni się.
Ja go słyszę, on gdzieś przede mną jest, ale ja go nie widzę. O, coś było, to ty?
To. Zabiłem go.
Ty go załatwiłeś?
No. Hałasu narobił, kurwa.
A był w baraku czy poza?
Za tym kontenerem. No kurwa, co to za inwentarz jest zajebany, no. No nic nie widzę, kurwa.
Co?
Nie wiem, czy jak jestem bandytą, to nie mogę nic brać, czy co. Chodź, Szczepan, tutaj do mnie i powiedz mi, czy on ma antybiotyki. Wejdź do hangaru. O, i ma ten plecak większy. Tutaj, Szczepan. Jest krzyż.
Gdzie tutaj?
No, obok tych trupów. Gdzie jesteś? A, poleciałeś w chuj. Nie wiem, co to za motyw jest, że kurwa nie potrafię zebrać jego gratów. No, teraz.
Jeszcze przeżyjesz chwilę?
No, pewnie chwilę tak. O, jest bloodbag, to sobie zaraz przetoczę krew. Morfinka. Ale oczywiście antybiotyków kurwa nie ma. O, GPS-a ma, to też się przyda. Ja jestem prawie nówka sztuka. <clears throat> I siekierkę ma. Szczepan, ty wchodzisz?
No, staram się.
Kurwa, tu jeszcze jeden był, ale jebany.
Gracz? To?
Tak, tak, napierdalał do mnie. Leżał przyczajony tak długo, kurwa. I co jest? W heli siedzi. Nikolaj, to ten sam co wcześniej. Zajebany. Ale kurwa, jak on długo się czaił. I też nie ma kurwa antybiotyku. Chuj by to. Ale szybko tu się kurwa... Szybko się tu pojawił, bo wiesz, jak ty wszedłeś do gry, to ja go zajebałem. I on zdążył tu przylecieć już z ekwipunkiem. Oczywiście jestem już też, kurwa. Ranny, w chuj. Czemu ja mam kurwa siekierę w tym? O co kurwa chodzi? Po co ja mam siekierę, kurwa? Po chuj mi siekiera?
Siekiera motyka.
Ja myślałem, że to zombiak, a on mi kurwa tak wypierdolił. Szczepan, weź sobie plecaki na pewno od tych kolesi. Mają dużo slotów.
I się zdążę zespawnować.
Czemu kurwa ten kanister w podręcznym, a nie kurwa w plecaku. Fajny mam plecak, wiesz, Szczepan, kurwa. Trzy kanistry się do niego mieszczą.
Świętego Mikołaja worek chyba ma.
No chyba, kurwa. I kurwa muszę znowu napierdalać jakieś kozy, krowy. Chyba mnie koleś prawie zapierdolił. Znowu czarno-biało. Ja się tylko zastanawiam, jak oni tak szybko się tu kurwa zjawili. To mnie bardzo zastanawia.